Innym sposobem na dosyć intuicyjny wybór między scenariuszami, a jednocześnie możliwość zmiany parametrów poszczególnych scenariuszy jest utworzenie dosyć prostej tabelki tutaj z różnymi scenariuszami. Tu będziemy wpisywać numery scenariuszy. Tutaj dla łatwości korzystania wpiszemy ich nazwy, czyli pierwszy to będzie scenariusz bazowy, kolejny optymistyczny i wreszcie pesymistyczny. Możemy, klikając podwójnie krawędź, tak ustawić szerokość kolumn, by wszystkie wyrazy były widoczne. Tutaj będą różne ceny, a tu różne koszty jednostkowe. Cena w scenariuszu bazowym to 40 zł, w optymistycznym 50, w pesymistycznym 35, zaś koszt jednostkowy w wersji podstawowej to 25 zł, w optymistycznej tylko 20, a w pesymistycznej aż 30 zł. I teraz możemy rozegrać to w ten sposób, że w komórce C6 będziemy wpisywać numer scenariusza 1, 2, 3, a w komórkach C7 i C8 będą zmieniać odpowiednie parametry. Wpiszmy na razie na początek tutaj jakąś przykładową wartość. Niech to będzie 1 dla scenariusza bazowego. W jaki sposób tutaj wpisać teraz te wartości? Tak, żeby później zmieniając numer na 2, 3 zmieniały się również te wartości. Możemy to zrobić, wybierając funkcję wybierz. Przechodzimy do okienka z funkcjami, wpisujemy wybierz. Okno dialogowe podpowiada nam funkcję. No i cóż my teraz mamy wpisać? Po pierwsze mamy wpisać numer argumentu z wielu liczb. Ten numer argumentu jest określony właśnie w tej komórce C6. Dobrze. Teraz mamy wpisać, który argument. Ma to być ten argument z podanych wartości. Wartość pierwsza będzie to komórka L7. Wartość druga będzie to komórka M7. Wartość trzecia będzie to komórka N7. No i klikamy OK. To samo możemy zrobić dla kosztu jednostkowego. Wpiszemy funkcję wybierz. Tym razem wpiszemy ją już z ręki. Wiemy, że to najpierw musimy podać komórkę, która powie nam, który numer. To jest ta komórka, średnik. A teraz musimy podać w pośrednikach wartości. Czyli pierwsza wartość to będzie 25, średnik 20, średnik 30 i zamykamy nawias. Proszę bardzo. Sprawdźmy, czy działa. Zmieńmy tutaj numer scenariusza na dwójkę, na optymistyczny. Jest, udało się. Cena zmieniła się na 50, a koszt jednostkowy na 20. Wpiszmy trójkę. Wszystko zmienia się tak, jak powinno. Jak wpiszemy czwórkę, to nastąpi błąd.
Co tylko potwierdza poprawność naszego modelu. Proszę zauważyć, że jest to bardzo podobna funkcja do poznanej dzisiaj funkcji indeks, jednak indeks wybierał pozycję z danego zakresu. Tutaj w tym wypadku wartości, z których mamy wybierać, mogą być porozrzucane po całym arkuszu, ponieważ wpisujemy je z osobna. Wadą takiego rozwiązania znowu jest fakt, że ta komórka nie jest w żaden sposób oznaczona i szef gapa może nie wiedzieć, że powinien tutaj coś kliknąć. Dlatego dosyć intuicyjnym rozwiązaniem jest znowu wklejenie komentarza i dopisanie uwagi, na przykład takie. Oczywiście, aby ten komentarz był na stale widoczny, nie można zapomnieć kliknąć opcji Pokaż komentarz.